I rozpoczynamy, proszę Państwa, ciekawy konkurs. Ewelina Polska, czar, sekcja jeździecka wieża. Zobaczymy, czy czar nas oczaruje ze płynnym przejazdem w pierwszej i drugiej fazie. I uwaga, czas start. I pierwsza zero. Stacjonata, drugi okser i zero. Trzeci okser. I trochę krzywy skok, ale szczęśliwie zero. Czwarta stacjonata biała zielona, zero. Teraz kombinacja stacjonata jedno pole okser zero. I szósta Liverpool zero. I teraz siódma stacjonata na murze zero. Jedziemy drugą fazę. I kombinacja osiem A B na dwa pule zero. Teraz zakręt i dziewiątka i zero. Dziesiątka stacjonata biało-zielona i cztery punkty karne. Troszkę zbyt płaski skok, koń zaczepił zadem. Stacjonata.